Cześć, witajcie na kanale Redmylips Art. Ja mam na imię Sylwia i jestem makijażystką. W dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat makijażu skóry tłustej. Powiem Wam o wszystkich możliwych sposobach na to, aby makijaż utrzymywał się dłużej i troszeczkę o tym, dlaczego ta skóra się tak mocno przetłuszcza. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to bardzo zachęcam Was do oglądania dalej. Temat musimy zacząć od jednej bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie od tego, że makijaż to tylko makijaż. Więc jeżeli nasza skóra ekstremalnie się przetłuszcza, mamy być może źle dobraną pielęgnację, albo tej pielęgnacji nie ma wcale, może jesteśmy na jakichś lekach, które jeszcze pobudzają pocenie czy przetłuszczanie się skóry, to pamiętajcie, że owszem, jest dużo sposobów i trików na to, żeby ograniczyć to przetłuszczanie i żeby utrwalić makijaż, ale to jest tylko makijaż. Tu nie ma cudów, to jest rzecz, która jest powierzchownie na naszej skórze nałożona i jest to produkt, który zmywamy. To nie jest krem, który się wchłania i zostaje na jakiś czas w naszej skórze. To jest produkt, który jest powierzchowny, tak? I on się na koniec dnia zmywa, prawda? Znaczy <laughs> my zmywamy na koniec dnia makijaż, więc też nie możemy oczekiwać, że makijaż jakby załatwi cały nasz problem. Rozumiecie, o co chodzi? Niemniej kosmetyki do makijażu potrafią naprawdę dużo zdziałać, odpowiedni rodzaj produktu, odpowiednia aplikacja, odpowiednia ilość. Tutaj naprawdę dużo rzeczy ma wpływ i powiemy sobie wszystko po kolei, co może nam pomóc w takiej tłustej skórze. Więc zaczynając od samego początku. Nic nie pomoże naszej skórze, nie zredukuje przetłuszczania się skóry, jeśli nie pielęgnacja. Jeżeli ta pielęgnacja jest źle dobrana, nie ma jej wcale, jest troszeczkę zbagatelizowana przez nas, to niestety, ale ta skóra przetłuszczać się będzie i żaden kosmetyk do makijażu tutaj nie pomoże. Przede wszystkim musimy skupić się na odpowiedniej pielęgnacji skóry. To, co jest najważniejsze i bardzo często ten błąd zauważam u wielu osób, które mówią mi, że mają przetłuszczającą się skórę, ja widzę, że nie ma tam widocznych porów skóry, a jednak skóra się świeci i może to wynikać z odwodnienia skóry, z nadmiernego oczyszczania skóry. Ja rozumiem schemat, bo jeżeli widzimy, że zaczynamy się błyszczeć, no to zaczynamy się mocniej oczyszczać, tak? I używamy mocniej oczyszczających kosmetyków, przez co ta skóra jest zasuszona i będzie jakby w reakcji obronnej produkować jeszcze więcej sebum, aby nie stracić tej pozostałej odrobinki wilgoci ze skóry, która pozostała, tak? Bo tłuszcz, który nam się wytworzy na skórze, ten sebum, będzie działać, można powiedzieć, okluzyjnie na skórę i będzie ograniczać wydostawanie się wilgoci z naszej skóry. I tak też musimy patrzeć na przetłuszczanie się, że bardzo często Te nadmierne przetłuszczanie się nie wynika z tego, że mamy tłustą skórę po prostu, tylko wynika z tego, że czegoś naszej skórze brakuje, że jest zbyt mocno odtłuszczana, że nie przywracana jest jej warstwa hydrolipidowa skóry, że jest całkowicie usunięta ta warstwa hydrolipidowa skóry, że brakuje jej odpowiedniego nawilżenia. Więc skupmy się bardzo, bardzo intensywnie na tej pielęgnacji. Przede wszystkim oczyszczamy delikatnie skórę. Mogą to być różnego rodzaju żele do twarzy, mogą to być mydełka, ale nie używajmy do demakijażu takich mocno oczyszczających żeli antytrądzikowych. Nie używajmy żeli pod prysznic czy szamponów do włosów, tak? Rzeczy, które są przeznaczone do ciała, nie będą się nadawały do twarzy, ponieważ one są silnymi detergentami, one mocno się spieniają i mocno będą odtłuszczać naszą skórę. Powiem Wam z mojego osobistego doświadczenia jako osoba, która niegdyś miała trądzik, że znacznie poprawiła się kondycja mojej skóry, kiedy odstawiłam wszystkie kosmetyki oczyszczające, takie do skóry tłustej i przeciwtrądzikowe, czyli żele przeciwtrądzikowe, matujące toniki, matujące kremy i postawiłam po prostu na taką zrównoważoną pielęgnację, gdzie mam etap oczyszczania olejami, etap lekkiego oczyszczania, ja w chwili obecnej używam mydełka do twarzy, nawilżanie, po prostu nawilżanie kremem nie do skóry tłustej, nie do skóry, żeby matowił, tylko po prostu zwykły nawilżający krem, który będzie na przykład troszkę nam lepiej regenerował skórę, przyspieszał gojenie się, łagodził, tak? To też zależy od naszego problemu na skórze oczywiście, ale przede wszystkim dobry nawilżający krem i lekkie oczyszczanie. Oczywiście demakijaż jest również tutaj bardzo istotny, ponieważ dobrze zmyta skóra będzie czysta, po prostu będzie bardziej czysta i nie będzie, wiecie, nam się bardziej tutaj wywalać tego sebum. Więc pamiętajmy o demakijażu, ale łagodnym demakijażu. Ja najbardziej na świecie uwielbiam do demakijażu wszelkiego rodzaju tłuste rzeczy, czyli olejki, masełka i jakieś takie, wiecie, tłuste konsystencje, które później oczyszczamy delikatnie produktem do zmywania twarzy, mydełkiem bądź żelem. Dajmy skórze oczywiście czas, aby się przyzwyczaiła do tego, aby troszeczkę łagodniej z nią postępować, a jeżeli chcemy faktycznie podziałać jakimiś substancjami, które troszeczkę nam zredukują te przetłuszczanie się, bo faktycznie mamy tłustą skórę, mamy rozszerzone pory, mamy niedoskonałości, no to najlepiej tutaj sprawdzą się różnego rodzaju kremy, toniki, sera, które mają substancje aktywne, takie jak chociażby kwasy. Jeśli już temat pielęgnacji mamy opanowany, to przejdźmy dalej i już do elementu, który można nazwać makijażem, czyli do bazy. Czy używać bazy, czy nie używać bazy? Wydaje mi się, że bazy częściej stosuje się w makijażach profesjonalnych albo na jakieś większe wyjścia, natomiast w makijażu codziennym rzadko te bazy stosujemy.
Czy słusznie? Wiecie co, ciężko powiedzieć, ponieważ są zwolennicy baz, są zwolennicy po prostu pielęgnacji, która stanowi pewnego rodzaju bazę pod makijaż. Jeżeli nasz makijaż bardzo kiepsko trzyma się skóry, czy mamy bardzo mocno widoczne pory, możemy użyć bazy, która będzie te pory nam zmniejszać. Jeżeli chcemy mieć coś, co jeszcze zwiększy nam trwałość makijażu, dodatkowo będzie fajnym elementem pielęgnacyjnym, to świetnie sprawdzą się produkty 2 w 1, czyli serum pielęgnacyjne, primer, które są połączeniem produktu, który będzie delikatnie nawilżał nam skórę, czyli dodatkowo dostarczy skórze odrobinę jakichś fajnych składników, plus zwiększy przyczepność makijażu, przez co makijaż będzie trwalszy, więc jeżeli mamy taką potrzebę, możemy jak najbardziej taki primer u siebie zastosować. Przechodząc do podkładów, może zabrzmi to banalnie, ale oczywiście bardzo sprzyjać naszej skórze będą wszelkiego rodzaju podkłady matujące, półmatujące o wykończeniu satynowym, bądź takie, które mają formułę zastygającą i są bardzo trwałymi kosmetykami. I mówiąc tutaj przykładowo o podkładach typu Revlon Color Stay czy Estée Lauder Double Wear, czyli takich naprawdę mocno <laughs> trwałych, po prostu mocno trwałych kosmetykach, jak najbardziej one sprawdzą się rewelacyjnie przy makijażu skóry bardzo ciężkiej, takiej mocno przetłuszczającej się, ale jeżeli nasza skóra tak naprawdę nie jest bardzo, bardzo mocno przetłuszczająca się, to tak naprawdę ja nie zalecałabym używania tego typu podkładów na co dzień, ponieważ są to podkłady mocno obciążające skórę, które po dłuższym czasie stosowania po prostu mogą naszej skórze troszeczkę dodawać lat. One fakt trzymają się bardzo dobrze i jeżeli nasza skóra nie utrzymuje żadnego innego podkładu, to tego typu formuły takie trwałe jak najbardziej tutaj sprawdzą. Natomiast jeżeli nasza skóra nie jest ekstremalnie przetłuszczająca się, jeżeli nasza skóra jest na przykład mieszaną skórą, która przetłuszcza się głównie w strefie T, oczywiście możemy tych podkładów użyć, ale też bardzo fajnie sprawdzą się po prostu podkłady, które mają satynowe bądź matowe wykończenie. Natomiast muszę przyznać, że sam podkład sam w sobie oczywiście jest istotny, natomiast najważniejszy jest sposób aplikacji podkładu. Bo nawet taki ekstremalnie trwały podkład typu Estée Lauder Double Wear, on się nie utrzyma, jeżeli nałożymy go bardzo grubą warstwą, jeżeli go nieodpowiednio doklepiemy, jeżeli nieodpowiednio go rozprowadzimy. Także skupmy się na tych elementach, które powodują, że makijaż będzie trwalszy, jeżeli chodzi o aplikację samego podkładu.
Przede wszystkim po pierwsze i najważniejsze, cienkie warstwy produktu. To jest najważniejszy element trwałości podkładu. Jeżeli tego podkładu nawalimy gąbeczką w bardzo dużej ilości, to nie ma bata, on nie zastygnie nam na skórze, on się nie przyczepi dobrze do skóry i będzie sebum nam rozbijać ten podkład, więc bardzo ważnym elementem jest nałożenie jak najcieńszej warstewki. Jeżeli lubimy narzędzia, to ja najbardziej lubię nakładać podkład pędzlem, wtedy nakładam go bardzo cieniusieńką ilością i wtedy doklepać sobie gąbeczką. Ale możemy również nałożyć na przykład podkład cieniusieńką warstwą palcami i również doklepać gąbeczką. Gąbeczka akurat jest takim narzędziem, które sprzyja jak najbardziej skórze tłustej, ponieważ dociskamy wszystko mocno do skóry, przez co podkład będzie miał lepszą przyczepność, ale właśnie nie nakładamy bezpośrednio gąbeczką, wiecie, mocząc w podkładzie i od razu nakładając na twarz, bo to spowoduje, że produkt będzie nierównomiernie rozłożony i będzie w dużej warstwie, w dużej, grubej warstwie. Dlatego fajnie jest go najpierw troszkę rozprowadzić albo dłonią, albo pędzlem, a potem ewentualnie doklepywać gąbeczką. Drugi bardzo ważny element to jest równomierne pokrycie skóry i jednolite rozprowadzenie podkładu. Czyli tutaj znowu kłania nam się, wiecie, troszeczkę precyzji, ale uwierzcie mi, że to zaowocuje na trwałości Waszego podkładu, ponieważ jeżeli podkład jest nierównomiernie rozłożony, to w miejscach, gdzie ten podkład jest gdzieś tam, wiecie, gdzieś tam na przykład go zabrakło albo jest w nieodpowiedniej jakby grubości, jest niedobrze rozprowadzony, to tam będzie nam przebijać się te sebum i będzie nam jakby rozwalać ten podkład, że tak to bardzo obrazowo <laughs> przedstawię. Więc jeżeli postaramy się to równomiernie rozprowadzić na całej twarzy, to wtedy mamy taką jedną warstwę, która jest taką, wiecie, tarczą, przez którą trudniej sebum będzie miało się jak wydostać. Warto również zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o nasz korektor. Zazwyczaj używamy korektora w okolicy pod okiem, ale nakładając go dużą ilością tutaj pod okiem, pamiętajmy o tym, że nakładamy kolejną warstwę kosmetyku na okolicę, która nam się mocniej przetłuszcza. Dlatego weźmy to pod uwagę przy nakładaniu tego korektora, aby jego też nie było dużo. Jeżeli zależy nam na nałożeniu korektora w tym miejscu, nie pod samym okiem, tylko również tutaj w okolicy przy bokach nosa, to również zwróćmy uwagę na to, aby tego korektora nie było zbyt dużo, aby on był dobrze rozprowadzony, dobrze doklepany gąbeczką czy pędzelkiem. No pędzelek też tam doklepie, tak, podkład. I w cienkiej warstwie, jeżeli musimy dołożyć, dołóżmy specyficznie w miejsce, w którym mamy zasinienie, a nie, wiecie, na całym tym miejscu. Bo im więcej produktu będzie, tym po prostu skóra będzie miała większe pole do popisu, żeby to wszystko zniszczyć i rozwalić naszym sebum. Kolejnym naszym sprzymierzeńcem przy skórze tłustej jest oczywiście puder. I tutaj nie ma wątpliwości, że puder potrafi zdziałać naprawdę bardzo, bardzo wiele, ale też potrafi nam troszeczkę popsuć makijaż i troszkę go oszpecić, troszkę go zniszczyć, więc też weźmy pod uwagę oczywiście to, jakiego pudru używamy i to, w jaki sposób ten puder aplikujemy. Oczywiście najbardziej utrwalającymi pudrami będą takie pudry mocno matujące, do skór przetłuszczających się. One mają często w swoim składzie talk, mają kaolin, który będzie nam te przetłuszczanie redukować. Natomiast powiem tak, jeżeli nasza skóra jest naprawdę ekstremalnie przetłuszczającą się skórą i jakby nic jej nie pomaga, to jak najbardziej używajmy tego typu pudrów takich mocno matujących, mocno utrwalających, takich jak na przykład ja w swoim kufrze zawsze mam Kryolan Anti-Shine i to jest puder po prostu nie do zdarcia, tak? On jest takim moim pudrem do ekstremalnie problematycznych skór. Ja go używam rzadko, ponieważ większość skór jednak radzi sobie z delikatniejszymi pudrami i z odpowiednią techniką aplikacji, ale to jest taki mój puder ratunkowy. Jeżeli widzę, że skóra jest naprawdę bardzo, bardzo tłusta i bardzo, bardzo mocno przetłuszczająca się, nieodpowiednio wypielęgnowana, no to wiem, że makijaż nie utrzyma się odpowiednio, jeżeli nie użyję odpowiedniego pudru. I to jest właśnie taki puder, który jest ekstremalnie matującym, ekstremalnie utrwalającym pudrem, ale jest to puder, który jest widoczny na skórze. Nie jest to puder idealnie miałki, idealnie, wiecie, zmielony i który będzie wyglądał jak nasza druga skóra. Nie, niestety nie. Jeżeli chcemy mieć super, super mat, super długotrwały efekt, to niestety, ale ten puder musi być ciężki. Więc jest to moim zdaniem opcja jedynie dla osób, które mają naprawdę bardzo duży problem ze skórą. Jeżeli nasza skóra się przetłuszcza, ale nie mamy bardzo mocno widocznych porów, jeżeli ona się przetłuszcza na przykład głównie w strefie T, ja bym odpuściła takie ciężkie pudry, a poszła raczej w pudry o takim lekko matującym, może satynowym wykończeniu, bo tutaj też nie sam puder, a technika aplikacji bardzo wiele potrafi nam działać. Jeżeli chcemy, aby skóra była dobrze utrwalona, ale wyglądała jednak wciąż jak najbardziej naturalnie, to wybierajmy te bardzo dobrze, bardzo mocno zmielone pudry albo pudry prasowane. I to, co jest najważniejsze w przypadku skóry tłustej, to jest technika aplikacji pudru. Bez względu na to, czy musimy przypudrować sobie całą skórę, czy musimy przypudrować sobie tylko okolice nosa, czy całą strefę T tak zwaną, nie ma to znaczenia. Ważne jest to, aby użyć odpowiednich narzędzi i odpowiedniego sposobu aplikacji pudru. Dla maksymalnego efektu trwałości, dla maksymalnego zmatowienia skóry jak najdłużej niezbędny jest puszek bądź gąbeczka. I to, co robimy, wysypujemy sobie troszeczkę pudru na jakąś powierzchnię roboczą bądź na dłoń i wciskamy ten puder w nasz puszek. Wciskamy go, wciskamy i co ważne, odklepujemy jakby nadmiar tego pudru. No ja tutaj widzicie, w nadgarstek odklepam, ale to może być, wiecie, no po prostu o dłoń, tak, żeby tego produktu nie było dużo na samej powierzchni puszka bądź gąbeczki, tylko żeby on nam się wpracował jak najbardziej, jak najmocniej do środka i żeby nadmiar z wierzchu został usunięty, dzięki czemu przy aplikacji nie będziemy nakładać grubej warstwy produktu, bo też gruba warstwa pudru też potrafi nam się zważyć. Tutaj ponownie jest istotna równowaga, aby zachować tą równowagę. I bardzo, bardzo ważne właśnie, żeby nie omiatać skóry, nie rozcierać tego pudru, tylko go wklepywać, wciskać w skórę. Dosłownie to powinno być takie wciskanie, żebyśmy czuli na naszej twarzy, że jest nacisk narzędzia, nacisk dłoni, tak? Jeżeli poczujemy, to znaczy, że jest dobrze wciśnięty puder w skórę. I tak sobie ją przyciskamy, przyciskamy. Jeżeli czujemy, że puder nam się na puszku skończył, ponownie moczymy go, odklepujemy i dociskamy sobie dokładnie do skóry. Co jest ważne właśnie, żeby nie brać bezpośrednio pudru taką grubą warstwą i od razu walić na twarz, ponieważ wtedy jakby warstwa tego pudru będzie bardzo gruba. Zrobimy sobie taki troszeczkę baking, który może nam się zważyć, może wyglądać ciężko na skórze, a jeżeli sobie doklepiemy dobrze ten puder do puszka czy do gąbeczki i potem nałożymy na twarz, to mamy fajną, cienką warstwę, ale jednocześnie bardzo, bardzo trwałą. Możemy też użyć gąbeczki. Wiele osób lubi gąbeczkę przez to, że nakładaliśmy nią wcześniej podkład, więc nie musimy brudzić kolejnego narzędzia. Po drugie, gąbeczka jest wilgotna, przez to też fajnie działa na efekt na skórze, że ten puder nie jest aż tak mocno widoczny, jakby dzięki mokrej gąbeczce ten puder wygląda na taki troszeczkę delikatniejszy, więc tutaj też mamy fajny efekt wykończeniowy, jeżeli przy użyciu gąbeczki. Pozostała nam jeszcze kwestia setting sprayów, czyli takich sprayów utrwalających makijaż. Czy używać je, czy możemy nimi zastąpić puder, czy w ogóle jest sens ich używać na co dzień. Powiem Wam tak, oczywiście to jest kwestia indywidualna, kto jak lubi. Jeżeli chcielibyśmy nałożyć podkład i na to sam setting spray, to przy tłustej skórze niestety on nam nie pomoże, ponieważ sebum rozbije nam ten setting spray i on nie zwiększy nam trwałości makijażu. On może nam makijaż utrwalić, ale już przy przypudrowanej skórze. Oczywiście mówię tutaj o skórze przetłuszczającej się, ponieważ tutaj mamy już jakąś warstwę, która nam jakby nas osłoni przed tym tłuszczem i wtedy setting spray może spowodować jeszcze zwiększenie trwałości makijażu, plus może zdjąć nam troszeczkę takiej, wiecie, pudrowości ze skóry, przez co będzie wyglądała bardziej naturalnie. Więc jeżeli chcemy, mamy ochotę, mamy taką potrzebę, możemy użyć setting spray na koniec makijażu. Na pewno nie w zastępstwie pudru, możemy nałożyć go ewentualnie na puder, a czy jest on niezbędny? Ja uważam, że w naszym makijażu codziennym nie, ale jeżeli masz ochotę i potrzebę i sprawdza się u Ciebie, bo na przykład testowałeś, testowałaś taką technikę, to śmiało.
Kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że film mógł być dla Was przydatny, że był dla Was przydatny, że wyniesiecie z niego jakieś rady, które pomogą Wam w zwiększeniu trwałości makijażu, bo nie ukrywajmy, że przetłuszczająca się skóra jest naprawdę problematyczna i czasami naprawdę ciężko jest sobie poradzić z nią w taki sposób, aby wyglądała dobrze, aby makijaż był trwalszy. Ale jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz, o której muszę wspomnieć. Mimo tych wszystkich rad, które Wam dałam, mimo powiedzmy zastosowania odpowiedniej pielęgnacji, pamiętajcie, że skóra tłusta i tak będzie się przetłuszczać. Nie da się zmienić skóry tłustej na suchą, czy skóry suchej na tłustą. Nie da się całkowicie powstrzymać przetłuszczania się skóry. Więc ta skóra i tak nam po kilku godzinach będzie się wyświecać. Możemy przedłużyć czas, w którym ta skóra będzie matowa. Możemy spowodować, że ona będzie się mniej przetłuszczała, że będzie mniej się świecić, ale ona będzie się świecić, bo to jest fizjologia naszej skóry i to jest zupełnie normalne. W moim odczuciu delikatne świecenie się skóry absolutnie nie jest czymś, co działa na niekorzyść, a wręcz przeciwnie, uważam, że skóra wygląda bardzo ładnie i zdrowo. Więc miejmy do tego rozsądne podejście i nie oczekujmy cudów. <laughs> Kochani, dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.